Cześć, dzień dobry. Ja nazywam się Maciej Jankowski i na co dzień pracuję w branży cybersecurity, a dodatkowo zajmuję się też OSINT-em, informatyką śledczą, socjotechniką i to o tym chciałbym dzisiaj z Wami porozmawiać. Na wstępie zaznaczę tylko, że niektóre zrzuty ekranu, które pojawią się w prezentacji, są zmodyfikowane, są zainscenizowane, ponieważ nie zawsze mogłem wykorzystać prawdziwy czy oryginalny materiał. No i jeszcze jedno zastrzeżenie, jeżeli chcielibyście robić podobne rzeczy, róbcie to proszę zgodnie z obowiązującym prawem. Formalności mamy za sobą, czas żebyście poznali Marka. Marek to jest taki mój kolega. Marek mieszka w Krakowie, a pracuje w Elblągu. I Marek pracuje sobie w branży I T, informatyk jakich wielu, chociaż nie jest takim klasycznym informatykiem, bo kiedy trzeba wziąć dyżur, to nigdy mu nie pasuje, a ogólnie to na spotkania o dziesiątej to potrafi przyjść w piżamie, średnio mu się chce. No i Marek jest do tego stopnia leniwy, że zakupy to woli zrobić przez internet, nawet jak trzeba te spożywcze, to zamiast przejść się do Żabki woli zamówić Uberem. No i pewnego dnia zrobił się problem, bo zapłonęła serwerownia jednego z większych dostawców, aplikacja przestała działać i Marek miał pewien problem, musiał wybrać się na zakupy. Marek, jak to Marek, szalony człowiek, postanowił, że ubierze się w bluzę z Biedronki, pójdzie do Lidla, a wszystkim tym podzieli się na firmowym komunikatorze. No i ja, zajmując się OSINT-em i poszukiwaniami, postanowiłem, że spróbuję Marka zlokalizować i napisałem mu o tym na komunikatorze, zaraz cię znajdę. Marek chyba nie do końca w to wierzył, bo zareagował płaczącą ze śmiechu emotikonką i napisał dawaj, czyli chyba sugerował, że mam go szukać. Uznałem, że nic trudniejszego, skorzystam z takiego serwisu jak Pic to Map, wezmę zdjęcie Marka z komunikatora, wrzucę do tego serwisu, dostanę lokalizację, raz, dwa, dwie minutki i mamy sprawę zakończoną. No i tutaj duże rozczarowanie. Okazało się, że zdjęcie, które przysłał Marek, w metadanych nie zawierało lokalizacji. I są dwie możliwe przyczyny. Albo telefon Marka miał wyłączoną lokalizację, aparat jej nie zapisywał w metadanych zdjęcia, albo co częściej się zdarza, komunikator po prostu wyczyścił te metadane. No ale skoro już powiedziałem, że go znajdę, nie mogłem teraz odpuścić. Powiedziałem, muszę go znaleźć. Przyjrzałem się temu zdjęciu dokładniej i to, co zauważyłem w tle za Markiem, na szybie sklepu widać jakieś cyferki. Powiększając troszkę to zdjęcie, widać, że to jest albo trzynaście, albo siedemdziesiąt trzy. Próbowałem przybliżyć to mocniej i dalej nie miałem pewności, chociaż skłaniałem się ku temu, że jest to trzynastka.
Ta trzynastka wprowadzała mnie delikatnie w błąd, ponieważ Marek swoje zdjęcie przysłał dwunastego lipca. Ja przypuszczałem, że ta trzynastka to może być dzień, od którego startuje jakaś nowa gazetka, że to jest po prostu data startu kolejnych promocji. Poszukałem sobie inne zdjęcia tego samego sklepu, czy innych sklepów z tej sieci i okazało się, że jednak nie, że ta trzynastka albo siedemdziesiąt trzy to będzie numer budynku na ulicy. Czyli mamy pierwszą poszlakę, która pomogłaby nam zlokalizować Marka. Mamy numer trzynaście albo siedemdziesiąt trzy. Dodatkowo to, co zauważyłem, to logo na tym sklepie wystawało ponad dach. A kiedy przeglądałem inne zdjęcia sklepów tej sieci, widać było, że logo najczęściej jest wpasowane w elewację, w budynek. Jakkolwiek jest umieszczone na tym budynku, rzadko kiedy wystaje ponad budynek. Okazało się, że logo wystające ponad dach najczęściej pojawia się w wszelkich parkach handlowych, jakichś takich budynkach przy lotniskach, gdzie budynki architektonicznie są po prostu dużo niższe. Niestety nic mi to nie dało, bo no nie mogłem zlokalizować sklepów tej sieci, które są tylko w parkach handlowych, wymagałoby to zbyt wielu zbyt wiele czasu. Postanowiłem pójść najprostszą drogą i sprawdziłem listę sklepów Lidl w Krakowie. I tu pierwsze rozczarowanie, bo mimo że tych sklepów była, było kilkanaście, okazało się, że żaden w swoim adresie nie ma trzynastki ani siedemdziesiąt trzy. Skoro nie ma takich sklepów w Krakowie, idźmy dalej. Marek pracuje w Elblągu, sprawdźmy sklepy w Elblągu. I tutaj wyglądało to dużo lepiej, bo udało się z tej listy wyselekcjonować dwa sklepy. Jeden na Ogólnej siedemdziesiąt trzy, a drugi na Kochanowskiego trzynaście. I nie pozostało nic innego, jak wybrać się na wirtualną wycieczkę do tych sklepów i zobaczyć, jakie zdjęcia dodawali użytkownicy o tych sklepach. Wybrałem się do Elbląga na Ogólną siedemdziesiąt trzy i tutaj wygląda, że to nie jest ten sklep, że logo tego sklepu jest wpasowane w elewację. No nie pasuje nam do tych warunków, które sobie założyliśmy na początku. Inne zdjęcie z innego miejsca dodane przez innego użytkownika. Również no, ten sklep nam nie pasuje. Ale kiedy wybrałem się na Kochanowskiego trzynaście, wyglądało to dużo bardziej obiecująco. Logo wystaje nam ponad dach, jest nis- niski budynek. A kiedy zobaczyłem sobie zdjęcie dodane przez jednego z użytkowników od przodu, no wyglądało to podobnie do sklepu dodanego przez Marka. I zestawiając sobie oba te zdjęcia, miałem w zasadzie pewność, że to jest dokładnie ten sam sklep. Na koniec pozostało tylko napisać Markowi, że znalazłem, a w zasadzie wysłałem mu adres tego sklepu, dał serduszko, potwierdził mi później jeszcze, że trafiłem, był bardzo zdziwiony, jak udało mi się to ustalić.